Zmieniamy temat. Teraz o dzieciach, które czekają na to, by móc normalnie słyszeć. W Polsce jedno dziecko na 1000 rodzi się z wrodzoną wadą słuchu. W wielu przypadkach jedyną szansą na wyleczenie jest wszczepienie implantu ślimakowego. Niestety jeden taki implant kosztuje 80 tysięcy złotych. Na nieodpłatną operację trzeba czekać nawet 8 lat. Fundacja Polsat rozpoczęła właśnie akcję zbierania pieniędzy dla dzieci z wadami słuchu. Zapraszam na reportaż Żanety Kołodziejczyk.
Mama nie ma 5 lat.
Mówiono nam, że od tej pory naturalnym środowiskiem Hani są ludzie głusi, język migowy. No, dla mnie to i dla całej naszej rodziny to była po prostu tragedia, bo nie wyobrażałam sobie, że mogę moje dziecko w wieku 5 lat oddać do ośrodka zamkniętego, gdzie tam uczą ją języka migowego.
Hania od urodzenia miała problemy ze słuchem. 3 lata temu, kiedy dziewczynka miała 2 lata, lekarze poddali ją wnikliwym badaniom. Okazało się, że to wrodzona wada słuchu. Jej świat miał być na zawsze światem ciszy.
Nie sądziłam, że aż jest tak strasznie źle. No, było to dla mnie, dla nas wszystkich to było coś strasznego. Dlaczego akurat my? Dlaczego ona?
Po kilku miesiącach i kolejnych badaniach pojawiła się iskierka nadziei. Implant ślimakowy. Rodzice Hani natychmiast zdecydowali się na jego wszczepienie i już po roku dziecko mogło wrócić do normalnego świata.
Implant ślimakowy jest elektroniczną protezą słuchową, która zastępuje nieczynne ucho wewnętrzne.
Jeżeli Hania tego implanta nie miałaby wtedy, to musiałaby czekać kolejny rok czasu na to, aż będą kolejne implanty. Dla mnie to po prostu była przepaść. Ja zdawałam sobie sprawę z tego, że kolejny rok zmarnowany dla niej, bez implanta, bez możliwości słyszenia właściwego, bez tej rehabilitacji w tym implancie, to była przepaść nie do odbudowania.
Hani i tym dzieciom udało się. To Nikola i Oskar. Także mają wszczepione implanty. Tu w specjalnym ośrodku we Wrocławiu poddawane są rehabilitacji. Terapeuci uczą chore dzieci mówienia i nawiązywania kontaktów ze światem. Wyniki są zadziwiające.
Po implancie jest tak, że ona lepiej się rozwija. Na wycieczkach, jak jeździmy, ona słyszy śpiew ptaków. I to jest ta różnica właśnie. Szum rzeki.
On powiedział: mamo, ja teraz to normalnie słyszę. Kiedyś słyszałem takie ble ble, a teraz słyszę wyraźnie, co ty do mnie mówisz.
Kuku. Kuku.
Dziecko wspiera się odczytywaniem wypowiedzi z ust, ale głównie na drodze słuchowej odbiera mowę, dźwięki mowy, dźwięki z otoczenia, odbiera język, koduje język i porozumiewa się w sposób naturalny, tak jak mama, tata, babcia, dziadek. Wszyscy w otoczeniu porozumiewają się w ten sposób i uczy się tego przez naśladownictwo.
Niestety jeszcze ponad 600 maluchów czeka w kolejce na implant. Rodziców nie stać na zakup tak drogiego sprzętu. Koszt jednego implantu to prawie 80 tysięcy złotych, a czas jest tu najważniejszy.
Złoty okres mija przed 5. rokiem życia. On jest nie do nadrobienia, zaryzykowałabym, on jest nie do nadrobienia.
Jak to się stało, że doszło do takiego zastoju, do takiej kolejki?
Ja nie umiem odpowiedzieć na to pytanie, dlatego że, jak Państwo dobrze wiedzą, fundusz przejął to zadanie z wieloletnimi zapóźnieniami. Naszym zadaniem, i to realizujemy, jest spowodowanie tego, aby ten zastój, o którym Pani mówi, nie miał już miejsca.
Jeżeli będą środki, to my zoperujemy wszystkich oczekujących w tym roku, gdyż niemożliwe jest, by była kolejka, która sięgała 8 lat. A rzeczywiście ta grupa oczekujących w końcu ubiegłego roku wskazywała, że ostatni będą czekali 8 lat. W przypadku dzieci to oznaczałoby, że one tak naprawdę nigdy nie doczekają się na to, co mogą dostać.
A cel mamy taki. Wiemy, że wszczepianie implantu ma sens w jak najmłodszym wieku i ten problem właściwie dotyczy dzieci, bo dopiero po tym zabiegu one mogą się normalnie rozwijać. I cel jest taki, żeby nie było dziecka oczekującego na wszczepienie implantu ślimakowego w naszym kraju. Wydaje się to zadanie możliwe do zrealizowania, ale oczywiście środków brakuje.
Narodowy Fundusz Zdrowia obiecuje wsparcie, ale to i tak kropla w morzu potrzeb. Naprzeciw im wyszła Fundacja Polsat, zbierając fundusze na implanty.
Serialowa Kasia nie słyszy od urodzenia. Pomóc jej może specjalny implant, na który nie ma w tej chwili pieniędzy.
Potrzeby są jednak ogromne, bo wiele dzieci wciąż czeka na swoją szansę.
Fundacja Polsat zdecydowała się rozpocząć zbiórkę pieniędzy dla dzieci oczekujących na implanty. W momencie, gdy zorientowaliśmy się o skali problemu, gdy dowiedzieliśmy się, ile dzieci czeka. W tej chwili trwa podliczanie tych pieniędzy. Nie wiemy dokładnie, ile implantów będziemy mogli kupić, ale wiemy na pewno, że nie rozwiążemy całego problemu. Będzie to tylko kropla w morzu potrzeb. W związku z tym prosimy Państwa nadal o interesowanie się tym i o dalszą współpracę z fundacją.
Ja mam taką nadzieję, że ona będzie mogła normalnie chodzić do szkoły, pójść na studia, założyć swoją rodzinę.